Hej, ja jestem Sarge i witam was ponownie w grze Crash Team Racing Nitro-Fueled. W dzisiejszym materiale rozegramy sobie raz jeszcze znane z poprzedniego odcinka wyścigi. Tyle tylko, że tym razem będziemy chcieli zgarnąć na nich nie zdobyte już puchary, tylko żetony C T R, a żeby to zrobić, żeby te żetony zdobyć, to na każdej trasie musimy zebrać porozrzucane w różnych miejscach literki C T R. Nieraz bardziej, nieraz mniej ukryte. Zobaczycie, jak to będzie wyglądać. Tutaj mamy nasze postępy. Przez małą pomyłkę już jeden żeton w poprzednim materiale zdobyłem. To akurat polegało na tym, żeby na arenie Skull Rock zdobyć wszystkie dwadzieścia kryształów, więc jeśli chcecie zobaczyć, to nadróbcie poprzedni materiał, a my dzisiaj się zajmiemy czterema trasami, które już właśnie z poprzedniego odcinka znamy, a prawdopodobnie w następnym materiale przejdziemy sobie do kolejnego świata, aby tam następne wyścigi sobie rozgrywać. Na początek wybieramy trasę Crash Cove, no i możemy zaczynać.
Collect the letters C, T, and R on each track and come in first place to win a C T R token. Beware, some letters are hard to find.
Szczerze mówiąc, miałem w planach jeszcze zmienić postać, ale dobra, niech będzie, że zagramy sobie Crashem. Nawet już na tej prezentacji mogliście zobaczyć jedną literkę w miejscu, gdzie za pierwszym razem nawet nie przejeżdżaliśmy, jak najbardziej można się tam też dostać. No a pozostałe literki za chwilę wam też pokażę. Więc w pierwszej kolejności ja będę chciał sobie przede wszystkim przypomnieć... O właśnie, tutaj była jedna literka. Będę chciał sobie przede wszystkim przypomnieć, gdzie te literki leżały, aczkolwiek pamiętam całkiem dobrze. Tutaj trzeba było przede wszystkim wjechać. Mamy literkę T w tym miejscu. No już tak naprawdę wszystko jest wiadome, bo literka C będzie zaraz przy tym wraku statku, więc tutaj trzeba będzie wjechać z tej strony. Proszę bardzo, mamy literkę C. No i teraz tam na samym początku okrążenia jest do zdobycia kolejna i ostatnia już właściwie litera, czyli R. To oczywiście skrót od Crash Team Racing. Dobra, mamy to. I teraz naszym celem będzie po prostu dojechanie na pierwszym miejscu. Oj, teraz kurde źle wyskoczyłem. Tutaj też trzeba pamiętać, że aby korzystać ze skrótów w tej serii, w tej grze, no to niejednokrotnie trzeba trochę zaryzykować i czasem jeśli się pomylimy, no to możemy tylko stracić więcej czasu. Ja się oczywiście staram z tych skrótów korzystać, ale różnie to może czasem być.
Teraz aż za dużo błędów mi się przytrafiło, ale nie zmienia to faktu, że tak czy siak powinniśmy raczej zdążyć i do końca tego wyścigu wyprzedzić Cortexa, który jest teraz na czele. Tym bardziej, że mogłem go jeszcze potraktować rakietą. Jesteśmy zatem już na prowadzeniu. I teraz tylko przyspieszajmy. No zawsze może być tak, że jeszcze ktoś na koniec, kurczę, wystrzeli w nas jakąś skuteczną bronią. I wtedy możemy jeszcze przegrać przed samą metą. W tej grze zresztą jest to właściwie na porządku dziennym, ale tutaj się coś takiego nie przytrafi. Jest wygrana, mamy wszystkie trzy literki, a to oznacza odblokowany żeton. Także nagrodę dostałem. No i możemy wracać. Tak więc teraz, żebym pod żadnym pozorem nie zapomniał o tym, żeby zmienić sobie postać i ewentualnie trochę wygląd też naszego karta.
To get around a tight turn or to face a direction quickly, use the brake slide by pressing and holding the brake button while turning hard.
No właśnie, jeśli chcemy wejść w jakiś ostry zakręt, to można też wspomóc się hamowaniem, tak jak tutaj zostało podpowiedziane. No i znowu mamy zmieniony, znaczy nowy wygląd dla naszego karta, więc możemy to sobie za chwileczkę przetestować. Na początek wybierzmy inną postać. Ostatnio przetestowaliśmy sobie sześć pierwszych postaci, a zatem teraz pora na Polara. I tu jeszcze chciałem wam jedną rzecz pokazać, bo jak wybieramy sobie postać, to teraz mamy wszystkie dwadzieścia pięć postaci dostępnych w Team Remake'u, ale możemy sobie też zrobić podział na postacie dla początkujących, czyli to, co mówiłem ostatnio, że tutaj mamy takich bohaterów, którymi się najłatwiej skręca. Dodatkowo tutaj takie bardziej wyważone postacie, czyli albo takie jak Crash, najbardziej zbalansowane, albo takie jak Coco, gdzie mamy przyspieszenie maksymalne z kolei. To jest właśnie seria postaci dla osób, które jakieś już pojęcie o tej grze mają, a tutaj najbardziej zaawansowane postacie, dla najbardziej zaawansowanych graczy, czyli z największym, chciałem powiedzieć przyspieszeniem, ale z największą prędkością maksymalną, a z kolei z najmniejszą możliwością do skręcania swobodnego. Tutaj trudniej jest się wyrobić w zakrętach. No i mamy wszystkie. Ja wam tak czy siak po kolei pokazuję, więc lecimy z Polarem. I tutaj zmienimy sobie jeszcze wygląd naszego karta. Czyli coś takiego nam się odblokowało tym razem. Co jeszcze moglibyśmy zmienić? Weźmy może koła retro, czyli takie bardziej kwadratowe. Dodatkowo może inny kolorek też sobie weźmiemy.
Aha, bo tutaj miałem Team Bandicoot. Dobra, weźmy ten fioletowy. I do tego jeszcze jakaś inna naklejka niech będzie. Może tym razem symbole spada do PlayStation. No i to by było na tyle. Oto i nasz słodziaszny Polar. I cóż, tutaj oczywiście jeszcze wrócimy w którymś odcinku, żeby rozegrać sobie wyścig na czas. To będzie największe wyzwanie w trakcie przechodzenia tej gry. Ale dzisiaj zajmujemy się wyzwaniami C T R, czyli tutaj kolejna trasa. Jeśli dobrze pamiętam pierwotną wersję, to tutaj chyba nie było jakoś bardzo trudno odnaleźć te literki. Już nawet widziałem przed chwilą literkę T. I zdaje się, że no, twórcy tutaj starali się bardzo dokładnie to odwzorować wszystko. Więc zobaczymy, jak będzie tym razem. Tutaj już widzę literkę C, zgodnie z planem, więc mamy pierwszą. A teraz ruszajmy. Pamiętajmy o tym, że Polar jednak ma najmniejszą tą prędkość maksymalną. Mam już literkę R, czyli już potwierdziło mi się, że wiem, gdzie te literki będą. Teraz trzeba będzie przejechać tutaj takim małym skrócikiem. Ojejku, jeszcze trafiłem na to. Tutaj najlepiej przejechać z przyspieszeniem, dlatego że mocno nam kart zwalnia w trakcie korzystania z tego skrótu. Ale poradziliśmy sobie tak czy siak. Myślę, że, a przynajmniej mam nadzieję, że uda mi się tutaj uzyskać taką przewagę, że mnie już nie dogonią po prostu. Ale rzeczywiście czuję od razu, że możliwości skręcania są dużo większe tutaj w przypadku akurat Polara. To nie ulega wątpliwości. Kurde, mogłem zabierać tamtą skrzynkę, rozbijać tamtą skrzynkę, która daje mi kilka owoców Wumpa. Jakby nie patrzeć, dziesięć owoców Wumpa nie tylko nam zmienia power-upy, ale też i nas przyspiesza. Więc rzecz bardzo ważna, chcąc nie chcąc. Może nie jest to jakaś ogromna różnica w prędkości, ale zawsze coś. Więc takie niuanse, szczególnie później na hardzie, warto brać pod uwagę jak najbardziej. No ale tutaj już nikt mi absolutnie nie przeszkodzi. Co to, to nie, więc dojeżdżamy do mety. Super, czyli tym razem zwróćcie uwagę, że te żetony mają różne kolory, co później będzie miało znaczenie. I jest nowa skórka dla naszego Polara, więc też będziemy mogli sobie sprawdzić, a na razie wracamy.
Oczywiste jest to, że tych różnych skórek, jakichś naklejek czy kartów, takich różnych kombinacji jest tutaj tak dużo, że nie będę w stanie w każdym wyścigu przejechać sobie jakąś inną kombinacją. To jest niemożliwe w ramach takiej serii.
You can get a hang time turbo from jumping. The longer you're in the air, the bigger the turbo you'll get when you land. For big turbos, try to get extra airtime by hopping off jumps using the hop button.
Kontynuując to, co chciałem powiedzieć, nie zmienia to wszystko faktu, że i tak będę oczywiście chciał wam pokazać przynajmniej poszczególne postacie, jakie się odblokowują. Mamy nową naklejkę, tym razem Dingodila. A jeszcze była podpowiedź, że jak skaczemy, to możemy to wykorzystać do większego turbo, co ja na bieżąco sobie wykorzystuję i przy każdym wzniesieniu staram się skakać, żeby wyskoczyć i później przy lądowaniu mam właśnie turbo. To też jest taki element rozgrywki, który warto sobie zdecydowanie opanować. Przejdźmy do kolejnej postaci, czyli Pury. To jest tak naprawdę pod względem statystyk identyczna postać jak Polar, zresztą podobnie przesłodka. Pura akurat znana z Crasha trójki, tam się po raz pierwszy bodajże pojawiła, a Polar już w dwójeczce. Dobra, przejdźmy zatem tutaj. Właściwie to jeszcze mógłbym sobie sprawdzić jedną rzecz, mianowicie tą skórkę, proszę bardzo. W sumie to nie każdą skórkę wcześniej chyba sprawdzałem, na przykład Dingodila. Proszę bardzo. Nieraz to można mieć malutkie problemy z rozpoznaniem, że to jest ta sama postać, którą mieliśmy wcześniej. Tutaj zielony Cortex. Crasha już widzieliśmy w poprzednim odcinku. Tutaj Tiny Doberman, proszę bardzo. Mamy również Coco, niebieską. Niebieskie włosy szczególnie. No i Engine. A, tutaj nie odblokowałem, dlatego że grałem Engine'em, ale nie w wyścigu, tylko w tym wyzwaniu związanym z kryształami. A tu jest skórka do odblokowania za wygranie wyścigu jako doktor Engine. Tutaj dziesięć jeszcze wyścigów. Tutaj z kolei pięć żetonów C T R w trybie Adventure Mode, żeby tę skórkę zdobyć. Tutaj w pit stopie, czyli w takim specjalnym trybie można odblokować. Jest to tryb, w którym wydajemy zdobyte wcześniej punkty, czy też te monety, które po każdym wyścigu zdobywamy. To można sobie właśnie w tak zwanym pit stopie, tak ten tryb się nazywa, tam to można odblokować. No i tutaj również zresztą. Z tych punktów tutaj trzeba całe mnóstwo zbierać, żeby to sobie odblokowywać. Tak samo tutaj tych nowych bohaterów, nieznanych z oryginału, możemy sobie w pit stopie odblokować. Może nawet później wam to bym pokazał, bo to też się pojawia różnie w zależności od dnia, kiedy grę odpalimy. Przynajmniej na razie tak to wygląda. No ale dobra, przejdźmy sobie do Pury, zgodnie z wcześniejszym założeniem. I czy ja tutaj jeszcze coś chciałem zmieniać? Tę naklejkę możemy sobie zmienić na Dingodile'a dopiero co odblokowanego. I do tego jeszcze może nieco inny kolor. Skoro Pura, no to niech będzie pomarańczowy kolor. Potwierdzamy i jedziemy do kolejnej trasy. Tutaj na razie omijamy. Oczywiście tak jak w pierwowzorze, tak i tutaj mamy tą mapkę, która nam ładnie pokazuje co i jak, gdzie mamy jeszcze coś do odblokowania. I tym razem wjeżdżamy do tajemniczych jaskiń. O, proszę bardzo, od razu mamy nawet dwie literki pokazane na prezentacji przed rozpoczęciem wyścigu. Jedna tam sprytnie ukryta za skrzynią. Też całkiem ciekawy patent. Dobra, bo znowu źle wystartowałem, ale mniejsza. Tu i tak na razie muszę się skupić na zbieraniu tego, co trzeba, czyli najpierw literka R. Kolejne będą nieco dalej, z tego co pamiętam z oryginału. Tutaj chyba będzie ta literka C w takim razie, bo ona była całkiem tak sprytnie troszkę ukryta, to znaczy jest na takim tle, że można ją łatwo przeoczyć. Tu jest bardzo jasno, zwróćcie uwagę. Ojejku, myślałem, że dolecę do tej literki, a się nie udało. Teraz się ochroniłem na szczęście przed rakietą. Dobra. Idziemy dalej, idziemy dalej. Nie trafiłem. Dobra, musiałem teraz zebrać tą literkę i straciłem znowu trochę czasu. O, teraz mam zegar. To spowalnia wszystkich przeciwników, więc jest to bardzo dobra broń. Ja mogę wtedy sobie dużo nadrobić. Okej, tak też staram się czynić. Mam nadzieję, że teraz tą literę C uda mi się zdobyć przynajmniej. Bo za pierwszym razem jednak pominęliśmy i sam już nie jestem pewien, czy tam wyskoczyć, czy jednak nie. No wtedy nie wyskoczyłem i się nie udało, ale wydaje mi się, że jak wyskoczę dobrze, to aż będzie za wysoko. O właśnie, teraz było bez wyskoczenia i się jak najbardziej udało. Więc dobra, wystarczy już tylko <laughs> dojechać na pierwszej pozycji. Niby proste, a zawsze problemy też mogą być. Dobra, mamy dziesięć owoców Wumpa, więc od razu ulepszone power-upy, a także większe przyspieszenie.
No i wykorzystajmy to. Pamiętajmy, że Pura zdecydowanie nie jest szybką postacią, więc tutaj musimy dużo nadrabiać na zakrętach przede wszystkim. Na każdym kroku wykorzystywać jeszcze to przyspieszenie. Ale idzie całkiem dobrze. Udało mi się, nawet widzę, niezłą przewagę uzyskać nad Crashem. Cały czas mamy podgląd na minimapie po prawej stronie. I wygląda to naprawdę sensownie, bym powiedział. Nie no, już chyba teraz nic nam tego zwycięstwa nie odbierze, panie i panowie, chociaż trochę straciłem teraz czasu. Zupełnie niepotrzebnie. Ale teraz już rzeczywiście jest zbyt blisko, żebym miał to przegrać. Czyli wpada kolejny żeton, tym razem czerwony i mamy skórkę dla Pury. Ciekawe teraz będzie to wyglądało w takiej białej wersji. Zaraz sobie zresztą tę nową skórkę obadamy. Czy to jest zwykły Crash po lewej stronie? Kurde, ta skórka kompletnie go odmienia. Bo to chyba nie jest fake Crash, prawda? O, proszę, też Crash w niebieskiej wersji. Ciekawie. To zobaczmy od razu sobie. Czyli to jest ta nowa skórka Crasha właśnie. A do tego Pura. Tutaj bardziej się upodabnia w tym momencie do Polara, można powiedzieć. No, to pora na Ripper Roo. Co ciekawe, też oznaczona postać jako ta dla początkujących, bo też dobrze skręca, ale ma słabą prędkość maksymalną. Nie najlepsze również przyspieszenie, takie raczej średnie. Dobra, to co jeszcze zmienimy? Tutaj niewiele, ale na pewno będę chciał sobie ustawić, no może klasyczne koła tym razem? To akurat nie ma aż takiego dużego znaczenia. Weźmy inny kolor. To teraz może niech będzie ten. Chociaż to niewiele się różni od poprzedniego, z którego już korzystałem. To niech będzie czerwony. No i do tego jeszcze naklejka. No dobra, to powracamy do naklejki Ripper Roo w takim razie, skoro już wybieramy tę postać. No i teraz, żeby się nie pomylić, przejdźmy sobie tędy, bo będzie tak szybciej. I jeszcze chciałem wam pokazać, że jak najbardziej w remake'u zachowano to, co mieliśmy w oryginale, czyli możliwość zapisywania stanu gry w tym miejscu.
Każdy świat ma taki wielki zielony ekran, gdzie możemy stan gry sobie jak najbardziej zapisać. Aczkolwiek teraz oczywiście to nie jest potrzebne, bo mamy autosave'a. Niemniej jednak, jeśli ktoś chce zapisywać sobie tak jak w oryginalnej wersji z pierwszego PlayStation, to może to jak najbardziej robić. Dobra, przejdźmy sobie teraz do kanałów i jak już będę zdobywał sobie tutaj te literki, to przy okazji wam pokażę również skrót, o którym mówiłem w poprzednim odcinku. Ostatnio trochę źle próbowałem nim pojechać, a teraz zobaczycie, jak naprawdę da radę tam się dostać. O, i tutaj nawet po prawej stronie widać wjazd do tego skrótu. W poprzednim odcinku próbowałem wjechać trochę za wcześnie. Teraz jednak to naprawię. I zobaczymy, jak Ripper Roo się nam spisze. Mocne otwarcie, od razu jak największą prędkość uzyskać, ale kurde, nie chciałem tam uderzać o tą ścianę. Jest pierwsza litera. I tutaj uwaga, nabrać prędkości. Aj, kurde, źle to zrobiłem. Ogólnie chodzi o to, żeby właśnie odpowiedniej prędkości nabrać i skorzystać z tego skrótu. Teraz się nie udało to do końca tak jak chciałem. Tutaj litera C. Również zebrana, super. Ach, jeszcze kurde, zdążyło mnie zmiażdżyć. Na tą wielką beczkę trzeba zawsze uważać niestety. Jeszcze T N T. Odrzucamy to koniecznie. Udało się wykorzystać bombę. I nawet wpadło trofeum. Bardzo fajnie. Dobra. Kolejna broń, jaka się wylosuje. Tym razem buteleczka. Nic specjalnego akurat. I znowu pędzimy. O właśnie, udało się tym razem. Mamy skrócik. Można też było tam wylądować wcześniej. Tutaj ewentualnie zgarniamy sobie jeszcze dodatkową broń i trochę owoców łumpa. Ale fajnie, że się udało tym razem z tego skrótu skorzystać i wam to pokazać. No teraz już walczymy o zwycięstwo. W takim razie zostanie jeszcze jeden wyścig, znaczy jeszcze jedno okrążenie. Może sobie zachowam teraz tą osłonę, na wypadek gdyby ktoś tutaj próbował mnie potraktować jakąś rakietą samonaprowadzającą. Też ta rakieta nie prowadzi, a właściwie nie podąża za nami przez cały wyścig. Jeśli jesteśmy daleko, to możemy się ochronić. O nie! Jasny gwint, chyba teraz nie zdążę.
Uh-oh, wrong way.
Ja cię kręcę, no. Mogłem już nie korzystać z tego skrótu, powiem szczerze. No trudno, jeśli nam się nie uda, to powtórzymy ten wyścig.
Dobra. Użyłem, skorzystałem raczej z możliwości wystrzelenia tej osłony. Dobra, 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 dobra. Jestem na prowadzeniu, panie i panowie. Ale czy to potrwa długo, bo ktoś jest za mną? Jest. Udało się. No, było niebezpiecznie, ale najważniejsze, że nadrobiliśmy. Jest upragniony żeton, tym razem niebieski. Mamy również skórkę. Zielony Ripper Roo. I kolejne czterdzieści monet na koncie. Kontynuujemy. Czyli to będą wszystkie wyzwania C T R, które chciałem zaliczyć w tym odcinku. Ripper Roo to wygrał. O, i mamy jeszcze zielonego doktorka Engine'a. To zobaczmy. Bo to już będą dwie nowe skórki. Czyli tutaj najpierw zielony Ripper Roo właśnie. I zielony Engine do tego wszystkiego. Proszę bardzo. Coś takiego. To ciekawe, co ja właściwie tutaj zrobiłem. A, bo tam była mowa chyba o tych żetonach C T R, żeby sobie tego engine'a odblokować w tej formie. Spoko. Nie ma problemu. To teraz przejdźmy sobie z powrotem do Crasha. Dla odmiany właśnie jakaś inna wersja. No i jak teraz możecie zauważyć, mamy tutaj rzeczywiście wszystkie te żetony C T R, więc to już za nami. W następnym materiale prawdopodobnie przejdziemy sobie do kolejnego świata. Wiem, że tutaj jeszcze są oczywiście relikty do zebrania, czyli przechodzenie wyścigów na czas, ale może sobie to zostawię na kiedy indziej, żeby móc wam w następnym odcinku pokazać po prostu jakieś inne trasy. Oczekujcie zatem, a na razie jeszcze wyjdę na razie z tego trybu fabularnego, żeby pokazać wam wspomniany wcześniej tryb pit stop. Tutaj oczywiście mamy tradycyjny arcade, czyli możliwość przechodzenia pojedynczych wyścigów, całych mistrzostw, czy też trybu battle, gdzie na arenie ścieramy się z przeciwnikami, jest time trial, czyli jazda na czas, no i te tryby znane z fabuły. Możemy tutaj również grać nawet na czterech na podzielonym ekranie, jest tryb online, no i właśnie pit stop, tutaj jeszcze mamy też najlepsze wyniki, ale przejdźmy do pit stopu i tutaj z tego co widzę, co jakiś czas będą odblokowywane właśnie nowe elementy, które będziemy mogli kupować za te żetony, jakie zdobywamy. Więc powiem wam tak, tutaj mam w tym momencie nową postać akurat do odblokowania, bo to rozumiemy, że jest tylko nowy wygląd dla Pury, ale wolałbym zupełnie nową postać za tysiąc pięćset żetonów, więc weźmy go sobie. Tak oto wygląda.
No i proszę bardzo, odblokowaliśmy go. I w najbliższym odcinku będziemy mogli z niego skorzystać. Aha, czyli od razu się pojawia kolejna postać. Okej. Myślałem, że to jest tylko na czas, ale jednak odblokowuje się dalej. To dobrze, to bardzo dobrze w takim razie. Tyle tylko, że my nie możemy decydować o kolejności, a po prostu patrzymy, co aktualnie nam gra tutaj wybiera i sobie to odblokowujemy, ale w sytuacji, kiedy będziemy mieli tysiące tych żetonów, jeśli będziemy długo grali, no to można sobie naprawdę tego odblokować bardzo dużo, oczywiście w zależności od naszych chęci i potrzeb. Dzięki w takim razie, że oglądaliście ten kolejny materiał z Crash Team Racing Nitro-Fueled. Mam nadzieję, że seria Wam się podoba. Zostawcie kciuka w górę, jeśli tak też jest. W komentarzach oczywiście dzielcie się swoimi spostrzeżeniami i subskrybujcie kanał, jeśli jeszcze tego nie robicie, a chcielibyście na bieżąco dowiadywać się o kolejnych filmach. Cześć!